Cześć! Pokażę, jak skleić wykrój od tkaniny Karoliny. Aby właściwie wydrukować wykrój, wybierz w ustawieniach drukarki skalę sto procent. Następnie znajdź stronę z kwadratem kontrolnym i wydrukuj ją na próbę. Sprawdź, czy kwadrat ma boki o długości cztery centymetry. Jeśli tak, to skala jest odpowiednia i wykrój ma dobre wymiary. Możesz wydrukować cały wykrój. Do plików jest dołączony podgląd wszystkich elementów. Nie musisz go drukować. Ma on funkcję informacyjną. Dzięki niemu sprawdzisz, jak wyglądają elementy wykroju i ich ilość. Następnym krokiem jest przygotowanie wykroju do sklejenia. Należy odciąć wszystkie brzegi z nożyczkami, a tam, gdzie ich nie ma, należy zostawić brzegi. I tak kolejno wszystkie elementy wykroju. Nałóż na siebie kartki, tak aby wszystkie linie, strzałki i napisy były ciągłe. Połącz kartki ze sobą za pomocą taśmy lub kleju. Tak sklejony wykrój możesz już wyciąć. Należy wyciąć po zewnętrznej linii. Tak wygląda gotowy element wykroju. Przy przenoszeniu kształtu na tkaninę zaznacz na niej wszystkie nacinki oraz miejsca naszycia taśm. Po wycięciu sprawdź z podglądem, czy masz wszystkie elementy wykroju. Życzymy fajnego szycia! Po ciekawe wykroje zapraszamy do Tkaniny Karoliny. Z nami uszyjesz fajne torebki i akcesoria home decor.